No i kochani, no to rozpoczęliśmy kolejny adwent i kolejne roraty. Dla niektórych to może są pierwsze roraty w życiu. Pierwszy raz przyszli z lampionami. Kto przyszedł pierwszy raz z lampionem do kościoła? Ręka do góry, żebym widział. Tutaj, tutaj widzę. A reszta to już weterani sami, rozumiem. Bardzo dobrze. Yy, Więc dla niektórych to kolejne roraty już w życiu, dla niektórych pierwsze, a na pewno dla wszystkich z nas będą w tym roku wyjątkowe. Słowo adwent, to może od tego zacznijmy, do przypomnienia, oznacza tak dosłownie, oznacza przyjście kogoś, że ktoś ma przyjść. Kto ma przyjść? Pytanie takie do was. Podnosicie rękę, a tutaj mój e, współpracownik gdzieś się zgubił z mikrofonem, ale jest. Będzie podchodził. No to tutaj, do pierwszej ławki. Widzisz, Kuba? No to patrz i obserwuj bacznie. E, Kto ma przyjść?
Pan Jezus?
No Pan Jezus. Dobrze, skoro jesteśmy w kościele, to to była bardzo prosta odpowiedź. Ma przyjść Pan Jezus, a kiedy ma przyjść? Ja bym, Kuba, nie schodził za daleko, bo będzie parę pytań. Kiedy ten Pan Jezus ma przyjść? Kto wie? Ręka w górę wysoko. To tam yy, dziewczyna. Tam z tyłu kto siedzi, to też się może zgłaszać.
Boże Narodzenie.
Jeszcze raz.
Boże Narodzenie.
No Boże Narodzenie, tak, oczywiście, to do tego się przygotowujemy też w Adwencie, ale trzeba jakby pamiętać też o tym, że Boże Narodzenie, no to jest święto, kiedy wspominamy urodziny Pana Jezusa, to są takie urodziny Pana Jezusa. Jest msza święta i w czasie mszy świętej przychodzi również Pan Jezus. Czy dzisiaj w czasie mszy świętej przyjdzie? Czy nie? Czy będziemy musieli czekać do Bożego Narodzenia? No przyjdzie, oczywiście, że przyjdzie. Za chwileczkę na ołtarzu będziemy mieli Pana Jezusa. Zaraz tam podejdzie ktoś z mikrofonem. Zaraz będziemy mieli Pana Jezusa tutaj obecnego. No więc nie trzeba czekać do Bożego Narodzenia, żeby Pan Jezus przyszedł w ten sposób. Ale to w jaki sposób jeszcze inaczej przyjdzie Pan Jezus? Może ktoś mi powie. Tam dziewczynka koniecznie chce coś powiedzieć, Kuba. Ja bym chciał wiedzieć, co ona chce powiedzieć, więc podejdź tam. Bo jeszcze nie było pytania, ona już chciała.
Wigilię.
O, Wigilię. No to Boże Narodzenie. No to bardzo dobrze. Wigilię. Rzeczywiście do tego czasu też się przygotowujemy. Ale jeszcze jest taki wyjątkowy czas, kiedy ma przyjść Pan Jezus. Do niego się też będziemy przygotowywać jakoś.
No ja się nie dziwię, że wy takie średnio o tym myślicie, bo to się stanie dopiero na końcu świata, na końcu czasów, kiedy Pan Jezus przyjdzie po raz drugi na ziemię. Raz już przyszedł, kiedy się narodził, no to do tego się przygotowujemy, ale przyjdzie jeszcze raz na ziemię i, i o tym też będzie dużo mowy w czasie tego Adwentu. Także proszę się nie przerażać, to będzie takie radosne przyjście i na to w Adwencie mamy oczekiwać z radością, ale o tym będziemy jeszcze mówić. O czym jeszcze będziemy mówić w tym Adwencie? Takim głównym tematem tego dzisiejszego Adwentu jest to, co jest jakoś ukryte w tym haśle na, na banerze, tym takim podświetlonym. Tam jest takie hasło, kto potrafi czytać, to może go przeczyta. Kto potrafi czytać? Dobrze, poczekajcie sekundę. Z tyłu bym tam chciał, żeby ktoś się zgłosił, bo trzeba mieć dobry wzrok. No, kto tam z tyłu potrafi przeczytać? Wiem, że tam jakieś dzieci też poszły. Na pewno ktoś tam jest. Przejdźcie tam, Kuba. O, tutaj ktoś jest. Potrafisz przeczytać, co tam pisze?
Cud nad cudami.
Cud nad cudami. Cud nad cudami. Co to jest ten cud nad cudami? No to już was nie będę męczył, chyba że ktoś wie. No to jeszcze powiedz w takim razie, co to jest, o co to chodzi?
Przyjście Pana Jezusa to jest ten cud?
To jest ten cud, przyjście Pana Jezusa, ale to przyjście, o którym wspominałem wcześniej, tutaj na ołtarzu, w czasie mszy świętej, za chwilę. Czyli będziemy mówić o mszy świętej, o mszy świętej. I takim znakiem, takim symbolem tych rorat tegorocznych jest, chciałbym, żeby było wschodzące słońce. Nie wiem, czy już wiecie, ale postanowiłem rozpocząć karierę na YouTubie. Ktoś oglądał ten filmik, który tam wrzuciłem ostatnio, wczoraj, zdaje się? Czy nikt jeszcze się nie zorientował? To ja się muszę zareklamować. Ktoś widział? A, mszę widziałeś. No to słuchajcie, to dlatego ja się reklamuję dzisiaj. I dzisiaj będzie jeszcze drugi na YouTubie naszej parafii, na Facebooku również. Trzeba tam uważnie patrzeć na te strony, śledzić. Na stronie parafialnej też, także trzecia możliwość. Tam będą różne takie filmiki, takie wstępy króciutkie, nie tylko msza święta, więc tam sobie wejdźcie dzisiaj i znajdziecie tam coś na temat wschodu słońca. Dlatego, że y, kiedyś, dawno temu, na początku i potem przez długie wieki jeszcze, roraty były odprawiane o świcie, rano, o wschodzie słońca. Dlaczego tak wcześnie? Ktoś ma jakiś pomysł?
No.
Bo zakończymy tydzień, to jest taki jakby wyjątkowy dzień.
O wschodzie, rano, rano. Kończy się, co się kończy rano? Co się kończy rano? Noc, bardzo dobrze, super. Noc się kończy rano. A dlaczego się kończy noc? Znaczy, co sprawia, że ta noc się kończy rano? To jeszcze raz mi krzyknij, żebym wiedział. Co, co, co takiego rano wstaje, co sprawia, że noc się kończy? Bardzo dobrze. Słońce. Oczywiście. I dlatego, a to słońce, nie bez powodu mówimy o słońcu, bo to słońce przypomina nam troszkę Pana Jezusa. Pan Jezus jest takim słońcem, które przychodzi i kiedy Pan Jezus przychodzi, to rozprasza się ciemność. A tą ciemnością jest co? Tutaj? Kuba, tutaj, tutaj, tutaj. Co jest tą ciemnością?
Diabeł.
Grzech. Tak mniej groźnie może zabrzmi. Grzech. Yy, wiadomo, że, że te grzechy nam dokuczają czasami i one są jakby taką nocą, ciemnością, a Pan Jezus jest jak takie wschodzące słońce. I dlatego o tym wschodzącym słońcu tam trochę mówię na tym filmiku. Znajdźcie go sobie yy, i obejrzyjcie. To trwa dwie, trzy, trzy minutki dokładnie. I jest tam jedno takie zadanie, które dzisiaj bym wam chciał zadać, oprócz pytań, które będą na koniec za chwileczkę. Mianowicie trzeba będzie wstać rano, znaleźć sobie w domu, koło domu takie miejsce, gdzie widzicie wschodzące słońce, może się da, zależy gdzie kto mieszka, tam trzeba będzie poszukać i zrobić sobie dla siebie takie zdjęcie na tle wschodzącego słońca. Trzeba rano wstać, niestety, chociaż to słońce tak wschodzi dosyć późno teraz, wcale nie tak wcześnie, bo to przed ósmą, po siódmej, między siódmą a ósmą, tak mniej więcej, zależy gdzie kto mieszka. Jeżeli się wam uda to zrobić, to zrobić sobie takie zdjęcie i to będzie taki nasz symbol Adwentu. Takie jakby nasze selfie z Panem Jezusem, którego to słońce nam przypomina i oznacza. Ja będę pytał o to, można to zdjęcie, jeżeli ktoś chce, na Facebooku dam tam udostępnić, pokazać i wtedy będziemy też jakieś może dodatkowe, dodatkowych nagród szukać dla, dla tych osób. Więc to jest jakby temat nasz tegorocznych rorat. Które to roraty, to jeszcze nie powiedziałem, a muszę to dzisiaj powiedzieć, są odprawiane, no u nas akurat już nie o świcie, tylko wieczorem.
o siedemnastej, oprócz soboty. W soboty będą rzeczywiście, można powiedzieć, o świcie, bo o siódmej rano, oprócz znowu tej soboty, bo w tą sobotę będą o ósmej, ale to o tym jeszcze będę przypominał później. Więc te dni, w których są odprawiane roraty, to jest no, od poniedziałku do soboty, codziennie. W każdy ten dzień. W niedzielę, w niedzielę nie ma rorat, bo w niedzielę jakby zwyczajna, normalna msza święta, w której zawsze uczestniczymy, ale poza niedzielą w każdy dzień gromadzimy się na roratach. I w ten sposób rozpoczynamy ten adwent, mówiąc o Eucharystii, o mszy świętej. To będzie temat nasz główny adwentu. Dobrze, jak co roku <clears throat> będą pytania i dzisiaj będą pierwsze trzy pytania. I teraz dla tych, którzy są pierwszy raz, co z tymi pytaniami trzeba zrobić? Trzeba sobie napisać na jakiejś karteczce ozdobnej najlepiej, nie jakiejś wyrwanej, obtarganej byle jak z zeszytu, tylko na jakiejś ładnej, ozdobnej karteczce napisać odpowiedzi na te pytania, podpisać się i przynieść jutro do kościoła na przykład. No jutro, te dzisiejsze pytania są na jutro. Tutaj będzie koszyk, do tego koszyka te pytania trzeba wrzucić i później na końcu będziemy losować nagrody. One tutaj już są na ołtarzu, jest jakiś taki mały lampionik, jest jakiś kubek, jakieś jeszcze tutaj ptaszki, czy coś takiego, no jakieś drobnostki. Ale oprócz tego są jeszcze dwie figurki Matki Bożej. I z tych pytań będą też losowane dwie figurki. I wtedy jak ktoś wylosuje figurkę Matki Bożej, to ona idzie jakby do niego do domu na jeden dzień. Na jeden dzień. Trzeba ją na drugi dzień przynieść. Idzie po to, żeby można się było tam przy, przy niej pomodlić, poprosić o jakieś specjalne łaski, o których potrzebujemy, a potem ją przynosimy z powrotem. Natomiast na samym końcu, jak już będziemy kończyć roraty, to każda z tych figurek pójdzie do kogoś już na stałe, na, na yy, cały, znaczy no na własność, tak? Ale to dopiero na samym końcu tych rorat. Także troszkę, myślę się, mam nadzieję, będzie działo. Jeżeli ktoś, bo nie powitałem tych, którzy nas oglądają przed telewizorami, są też tacy, którzy przed telewizorami nas oglądają. Jeżeli ktoś nas ogląda na YouTubie, to z tej kamerki to nas widzi tak troszeczkę z góry, tak właściwie mało widać. Ale jeżeli macie możliwość, to lepiej oglądać na Facebooku. Ta kamerka jest na Facebooku i tam troszkę lepiej widać, troszkę więcej widać całą tą dekorację naszą tutaj i nasz troszkę bliżej. Także <clears throat> Trzeba sobie poznachodzić te wszystkie transmisje, pooglądać, zobaczyć, gdzie mi najlepiej się ogląda, poprosić kogoś dorosłego, żeby wam pomógł, jeżeli chociaż wy się na technice znacie lepiej niż ktokolwiek inny. Dobrze, żeby nie przeciągać znowu za bardzo, to teraz pytania, te pytania na jutro. Myślę, że zapamiętacie, nie trzeba ich nigdzie notować, a jeżeli ktoś nie zapamięta, to postaram się je wpisać dzisiaj też gdzieś na Facebooku. Pierwsze, co oznacza słowo adwent? To jest to, co powiedziałem na samym początku. Kto wie? Co oznacza słowo adwent?
Oczekiwanie na przyjście jakiejś ważnej osoby?
Tak, przyjście, dokładnie to przyjście, tak, nadejście. Związane z tym jest oczywiście oczekiwanie, ok? Jak nazywają się msze święte, które kiedyś były sprawowane o świcie, dzisiaj mogą być również sprawowane wieczorem, tak jak u nas w parafii. Jak się nazywa ta msza święta, w której uczestniczymy teraz? Uważaj, Kuba, na kabel. Tu, tu zwracam szczególną uwagę, jak się tu przechodzi.
Roraty?
Roraty, dobra, to jest odpowiedź na drugie, drugie pytanie. I trzecie pytanie też bardzo proste. Jutro się już zaczną schody, a dzisiaj jeszcze bardzo proste. W jakie dni odprawiane są roraty? O, dobrze.
Od poniedziałku do soboty.
Od poniedziałku do soboty. A powiedz jeszcze, Marysia, dodaj jeszcze, w jakich godzinach? Kiedy? Od poniedziałku do piątku, o której? Przypomnij nam wszystkim.
O siedemnastej.
A w soboty?
O siódmej.
A w najbliższą sobotę?
O ósmej.
No, znakomicie. Bardzo dobrze. No, to widać, że ktoś słuchał. Yy, także na dzisiaj to będzie tyle. Widzimy się jutro i jutro już będą nagrody yy, z tych odpowiedzi, które dzisiaj yy, udzielicie. Powstajmy teraz.